Długie piwniczne korytarze, kable, przenikliwy chłód, lodówki, tajemnicze urządzenia i te ogromne drzwi, które prowadzą, no właśnie, dokąd? Do skarbca, do sejfu, do bunkra. Gdzie ja w ogóle jestem i co tutaj się dzieje? To piwnica Instytutu Hodowli i Aklimatyzacji Roślin. Idę właśnie do gabinetu dyrektora tego miejsca. Może on będzie w stanie odpowiedzieć mi, co kryje się za tamtymi tajemniczymi drzwiami. Panie dyrektorze, idąc do pana gabinetu już zobaczyłam nieco instytutu i zdałam sobie wtedy sprawę, że to jest bardzo obszerne miejsce, wiele budynków, wiele korytarzy. Czym się zajmujecie?
Zajmujemy się badaniami naukowymi z zakresu hodowli roślin. Instytut ma hodowlę w nazwie i, jak sama nazwa wskazuje, wspieramy firmy hodowlane, które dostarczają nowe odmiany do polskich rolników.
No to skoro już jesteśmy przy nazwie, to już wjeżdżając do tej miejscowości zauważyłam, że nawet skrót waszego instytutu jest drugą częścią nazwy tej miejscowości. Jak to się stało?
Instytut powstał w 1951 roku i jako jednostka poza Warszawą potrzebowała pracowników, a pracownicy potrzebowali mieszkań. W związku z tym, budując instytut, zostały zbudowane też mieszkania socjalne i w ten sposób powstała mała miejscowość, która dzisiaj ma status osady. Natomiast ten instytut tu w Radzikowie to centrala. Mamy jeszcze 5 oddziałów w całej Polsce, 6 zakładów doświadczalnych oraz 4 spółki, które komercjalizują efekty naszych prac.
Prace toczą się m.in. w piwnicy. Widziałam tam takie wielkie, tajemnicze drzwi ze stali chyba. Co tam się kryje za tymi drzwiami?
Tam znajdują się nasze największe skarby, ale o tym opowie już nasza pani kierownik, pani profesor Maja Boczkowska.
Pani profesor, może pani w końcu wyjaśni nam, co kryje się za tymi bardzo grubymi drzwiami?
Za tymi grubymi drzwiami znajduje się Krajowe Centrum Roślinnych Zasobów Genowych, czyli największy w Polsce bank genów.
Wow. Można?
Zapraszamy.
Ale zimno.
Tu jest zimno, bo nasiona przechowujemy w kontrolowanej atmosferze, tak żeby wykiełkowały nam za 50-100 lat.
A to wszystko bo?
Bo zachowujemy bioróżnorodność roślin użytkowych.
I co tutaj mamy? W każdym słoiku jest inna roślinka?
W każdym słoiku, tutaj akurat mamy jęczmień, tak, w każdym słoiku jest coś innego. A jeszcze więcej, bo każde nasionko w tym słoiku może być inne.
To w takim razie ile jest tutaj w ogóle słoików, żebyśmy mieli jakiekolwiek pojęcie?
Generalnie słoików mamy 75 tysięcy.
Czyli aż tyle jest różnych gatunków i rodzajów roślin?
Tak, bo mamy różne gatunki roślin użytkowych, mamy różne genotypy, mamy różne rodzaje, tak? Czyli mamy współczesne odmiany, mamy stare odmiany, mamy odmiany tradycyjne, mamy też materiały hodowlane czy materiały badawcze oraz takie zupełnie dzikie materiały.
Dzikie, czyli
No, chwasty, ale też takie dzikie gatunki pokrewne, które możemy skrzyżować z roślinami uprawnymi i w ten sposób pozyskać nowe geny do puli genowej roślin uprawnych.
może nawet bogatsze.
Inne.
No, dobrze, dobrze powiedziane. Wrócę trochę do temperatury. Ile tutaj jest stopni, bo jest bardzo zimno.
Tu jest 0.
No to jeszcze do zniesienia, prawda? Tak. Są miejsca, gdzie jest chłodniej w tym budynku?
Tak, mamy kolekcję, taką naszą kopię bezpieczeństwa, którą trzymamy w minus 18.
Zbliżamy się do najzimniejszego miejsca w tym budynku i szczerze mówiąc troszeczkę obawiam się tych minus 18 stopni. Spróbujmy wejść. <laughs> Nie, nie, nie. Troszeczkę za zimno. Chyba musi pani tutaj opowiedzieć, co tam się znajduje w środku. No bo to pomieszczenie, z tego co widzę stąd, różni się od tego pierwszego.
W środku znajduje się nasza kolekcja bazowa, czyli nasza kopia bezpieczeństwa wszystkiego tego, co mamy w tamtej części.
Czyli najważniejsze, co w tym budynku jest, to jest w tym miejscu.
To jest takie już nasze zupełne na przypadek katastrofy.
Katastrofy typu?
Jeżeli stracimy tamtą część, to tutaj mamy nasiona na dwukrotne rozmnożenie.
To, co macie w waszych piwnicach, robi ogromne wrażenie, ale proszę powiedzieć, jaki scenariusz musiałby się ziścić, żeby tych zasobów w ogóle użyć?
Tak, to robi duże wrażenie, natomiast jest to drugi co do wielkości bank genów w Unii Europejskiej, dlatego też dbając o bezpieczeństwo żywnościowe naszego kraju oraz całej wspólnoty, musimy być pewni, że dostarczymy rolnictwu w razie jakiegoś kataklizmu czy też konfliktu materiałów siewnych, które pozwolą odbudować rolnictwo.
Jeśli przyroda by w wyniku jakichś wielkich kryzysów zniknęła, to jesteśmy w stanie ją dzięki wam odtworzyć.
Dokładnie, po to jest ten bank genów, po to dbamy o bioróżnorodność genetyczną, jeżeli chodzi o rośliny uprawne.
Czyli to jest to bezpieczeństwo żywnościowe, ale to nie jest jedyna rzecz, którą się zajmujecie.
Tak, to jest nasza misja, natomiast drugą naszą misją jest rozwijanie nowych technik genomowych związanych z tworzeniem organizmów genetycznie modyfikowanych. W naszych laboratoriach wprowadzamy te nowe techniki po to, aby ulepszać istniejące odmiany roślin uprawnych. Z drugiej strony też dbamy o to, aby mieć możliwość identyfikacji tych zmian, tych mutacji i mieć je pod kontrolą.
Mi żywność genetycznie modyfikowana kojarzy się z czymś bardzo złym, z tym, że to chyba stereotyp, prawda?
To jest stereotyp, z którym staramy się walczyć. Obecnie nowe techniki genomowe dają nam możliwość precyzyjnych zmian, indukowania precyzyjnych mutacji, które pozwalają na polepszenie żywności między innymi. Także to dzieje się u nas tutaj w Polsce, w naszym instytucie.
Można to u Was zobaczyć?
Oczywiście zapraszam do laboratorium numer 4, do laboratorium kontroli genetycznie modyfikowanych organizmów. Tam nasi specjaliści powiedzą Państwu więcej.
Jesteśmy w laboratorium numer 4, czyli w laboratorium kontroli genetycznie zmodyfikowanych organizmów. Jest to jedno z krajowych laboratoriów referencyjnych, które wspiera laboratorium unijne w zakresie opracowywania metod wykrywania GMO.
A co to jest to GMO?
To jest bardzo ciekawe pytanie. GMO, czyli genetycznie zmodyfikowane organizmy, to są takie organizmy, które przy pomocy konkretnych technologii, można powiedzieć technologii, które stosujemy od niedawna, pozwalają nam na uzyskiwanie modyfikacji genetycznych. Modyfikacje genetyczne istnieją od zawsze. Można powiedzieć, że są podstawą ewolucji. Dzięki modyfikacjom genetycznym generujemy, uzyskujemy zmienność genetyczną. Ponieważ człowiek wymyślił albo zaobserwował pewne metody, które pozwalają na szybsze uzyskiwanie tych modyfikacji, to mamy w Unii Europejskiej przepisy, które wymagają również autoryzacji tego typu produktów, czyli weryfikacji, czy one są bezpieczne dla zdrowia człowieka, zdrowia zwierząt czy środowiska. Chciałem jeszcze dodać jedną ważną informację, że techniki modyfikacji genetycznej ciągle są usprawniane i mamy dzisiaj nowe techniki genomowe, które pozwalają nam na uzyskiwanie bardzo precyzyjnych mutacji. Mutacji takiego typu, jakie występują w naturze. I tym również w naszym laboratorium się zajmujemy.
Rolnicy stawiają czoła różnym problemom. Ich plony atakowane są przez owady, pojawiają się też chwasty. Również w takich sytuacjach rolnicy mogą liczyć na wsparcie Instytutu Hodowli i Aklimatyzacji Roślin Państwowy Instytut Badawczy w Radzikowie.
Instytut oprócz badań stricte naukowych prowadzi również program wsparcia rolników, zwłaszcza ekologicznych. Staramy się doradzić rolnikom, jakie odmiany mogą dobrać. Dotyczy to zarówno zbóż takich jak pszenica, pszenżyto, ale również dotyczy to kukurydzy. Pomagamy również rolnikom zwalczać w sposób ekologiczny szkodniki kukurydzy, takie jak omacnica prosowianka. Widzimy efekt szkodliwy działania omacnicy. Mamy na to lekarstwa w postaci kruszynka, który tą omacnicę niszczy, w postaci zawieszek, w postaci kulek. Staramy się rolnikom uświadomić, że w ten sposób mogą poprawić swoje plony.
Do obserwacji doświadczeń na naszych polach używamy drona z kamerą multispektralną, czyli kamera jest wyposażona w 6 obiektywów. Jeden rejestruje obrazy w świetle widzialnym, pozostałe 5 w różnych zakresach fal, w tym w podczerwieni. Również wykorzystujemy drona z kamerą RGB, czyli rejestrującą obrazy w świetle widzialnym. Dron ten pozwala nam uzyskiwać obrazy pola, na których identyfikujemy na przykład przebarwienia roślin spowodowane różnymi czynnikami, takimi jak susza, wtedy rośliny żółkną. Podobnie braki azotu, które mogą miejscowo występować zależnie od rodzaju gleby, wtedy również są rośliny zażółknięte.
Przed polskim rolnictwem bardzo wiele wyzwań. Naukowcy z Instytutu Hodowli i Aklimatyzacji Roślin dbają o to, by te wyzwania podejmować, a problemy rozwiązywać. To dzięki ich pracy polskie pola rodzą więcej i lepiej.